A, jak staje, jak śpiewa piasek, to staje piasek.
Kocur, nagrałem to. Co znalazłeś?
Co? No zaraz muszę powyciągać wszystko.
A, dobra, nieważne co ty znalazłeś. Ja znalazłem guziczek. Zacząłem go przecierać, myślałem, że jest płaski, bez niczego, ale coś tu jest. Nie wiem, czy to nie jest syrenka, no dokładnie.
Jest syrenka. Chyba.
Nie wiem, czy to nie jest syrenka, chyba tak.
Ta.
A z tyłu też są piękne.
Sygnaturki.
Są. Ładnie wchodzisz w zdanie, kocur.
Show me.
Czekaj.
PRL.
460 na górze. No nie potrafię teraz tak rozczytać.
Łusk.
A ja znalazłem Uno.
No dobra, ale znowu znaleźliśmy wszyscy w tym samym czasie. Kruszyn znalazł
Ja tak.
A ja Uno.
PRL-a, a kocur teraz coś tam znalazł.
Wolałbym Passata, no ale jest Uno.
Co uno?
Nie wiem co Uno. Uno.
A, albo ono. Pokaż.
Albo to jest w tą stronę.
No syrenka fajna.
Ty, jak? Syrenkę znalazł? A, na bogato.
No jakaś...
I możesz sobie zachować.
Szkoda, że taka starta, nie? Mogłaby być naprawdę fajna, ale jest dobrze. Fajny, fajny, nie mam jeszcze, nie widziałem takiego.
Znalazł 300 zł.
Złocone takie były, pamiętasz?
Szkoda, że nie pięknie.
Arek znalazł taką złoconą.
Znaczy możliwe, że złocona, ta, bo to są już takie guziki
Pięknie. Ale ta chyba nie jest.
Oj, siadaj.
ciekawsze.
Na Oriencie trzeba chodzić.
Masz jedną to.
O, śród nawet, a nie, to jest ta ciężarek.
A ty kocur, jak tam jakieś złoto? Coś?
Dobra, fajnie.
Pokazywałem, zobaczysz w filmiku.
Coś wychodzi, dobrze.
Jacek moneta na wierzchu leży.
Dobra, jeszcze zobaczy.
No.
Dobra, ogólnie nie jest to jakaś tam wyjątkowa moneta, bo już widzę, ale leży na wierzchu. Leży na wierzchu, jest to 5 groszy międzywojenne. Z którego roku to zaraz zobaczymy. A niech sobie Michał, bo zaczął chodzić właściwie tak od niedawna. Zobaczy, jak pięknie może leżeć moneta. Idzie, zbliża się. Zobacz, tak sobie na wierzchu fajnie leżała, widzisz?
O.
No. I oby tak częściej. Nie ma rewelacji ogólnie, ale coś tam wychodzi. Teraz wyszła mi stara kopiejka, Aleksander II. A, trochę zniszczona, ale nie jest źle. 1859. No. Coś tam jest.
Fajna pogoda, miło. No i dobra. Wyszło jeszcze na koniec, znaczy na koniec tego pola, bo jedziemy w inne miejsce. A wyszło coś niepozornego, ale wygląda mi to na zero. Z tyłu są dwa piny, przynajmniej był drugi niedawno. I wygląda mi to od jakiegoś oznaczenia wojskowego, jakiś numer 0. Tak jest trochę tutaj rant ząbkowany, a czy rant, wierzch ząbkowany. No ale jakaś na pewno taka wpinka, wbijka. Dobra. Jedziemy dalej. Jest nowy piękny dzień. Nowy piękny dzień. Znowu trochę wieje, ale jest bardzo przyjemnie. Słoneczko świeci. Jesteśmy na starych polach. Starych, na nowo zaoranych polach. Zobaczymy, co tu ciekawego wyjdzie. Jestem ja, Fasola, Kruszyn, Bat. Kocura nie ma. Kocur wybrał się w ten weekend na dorsze. Nie wiem, co mu odwaliło, ale pojechał na dorsze. Dobra, nie ma go. Jest kuleczka. Jest kuleczka. Ogólnie kulek nie nagrywam, ale ta jest wyjątkowa. Jest po prostu duża. Duża jest wielka. Widać ślad po odlewie, po tym czubku, co zawsze się odłamuje. No ale takiej wielkości, no nie mam pojęcia, skąd taka wyleciała. Dobra, właściwie dopiero weszliśmy, więc to dopiero początek. Pięknie. No wieje, wieje. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo słychać. No po prostu to jest niespodzianka. Zamiatam wykrywaczem, a tu proszę bardzo. Zupełnie na wierzchu. Co? No monetę wcześniej jakąś i ten, pół kopiejki. I teraz guzik na wierzchu. No. To dawaj. No dobra. No właśnie, guzik zupełnie na wierzchu. <laughs> Ale opcja, jeszcze na takiej ładnej bryłce sobie leży. No proszę, piękny widok. Ciekawe, co to jest. No chyba carski mi się wydaje. O, <laughs> ładny ślad został. Tak, carski dokładnie. O, ale fajnie. Lekko go przeczyszczę. I jest. Jest dwugłowy orzeł. Taki carski, ogólnowojskowy, fajnie. No zupełnie na wierzchu. Lubię to pole naprawdę.
To jest po prostu niesamowite. Leży sobie. Znaczy leży, jest właściwie wbity. Jest wbity jakiś guziczek. Znowu guziczek na wierzchu. No to jest coś pięknego. A. O kurde, ale piękny. Guzik grenadierów. Co to za armia? Którego państwa? Ale piękny. No uwielbiam takie guziczki. Już chwila, muszę szczotkę. Miękką, fajną szczoteczkę. Zaraz go oczyszczę. A są, sygnaturki są. Uszko jest pięknie, no po prostu guziczek bardzo fajny. Kopiejkin? Kop, coś widzę. Chyba kopiejkin. Ale naprawdę jest piękny, no. I tak na wierzchu. <laughs> No super, ale się cieszę. Lubię guziczki, bardzo lubię. Dobra. Nieźle. Tylko że wieje. No i co? Znowu na wierzchu. To jest ten dzień. <laughs> To jest ten dzień, gdzie fanty leżą na wierzchu. Tym razem widzę, że jest to medalik. Kto to jest? Medalik na pewno miedziany. No dobra, tak jego czytelność chyba nie najlepsza jest, bo tak coś ledwo co można rozpoznać. Są kształty. To chyba jest Maryja. No dobra, ale znowu fant na wierzchu. To jest właśnie ten dzień, to pole. Oby więcej tych fantów. Jeszcze mamy 3 godziny przed sobą. No jest! <laughs> Jest kolejny w tym miejscu. Właśnie do nas przybył Patryk. Coś tam gwiżdżą chyba, żeby samochód przestawić. No. Właśnie sądowniczy guzik znalazłem. No. <laughs> Dzień guzikowy znowu. Dobra, fasola przestawi. Jest sądowniczy guziczek.
To wiesz, też muszę się cofnąć. Zaraz przyjdę się przywitać.
Dobra. Ale ładny. Ale jest taki chyba troszkę inny niż te, co ostatnio się znajdowało. No, przyznam, taki bardziej wypukły. Znowu guziczkowy dzień. Lubię to. Przyznam, że lubię guziki. Jest guzik sądowniczy. Urzędnika sądowego czy sędziego konkretnie. Może i tak. Jest na kolumnie napisane zakon cyrylicą. Oczywiście guzik carski, okres koniec chyba XIX wieku. No nareszcie. <laughs> Tyle chodzenia. <laughs> Jakieś pierdoły się znajduje. No teraz jest fajniejsza rzecz. Trojaczek. Trojaczek Poniatowskiego. Niestety bardzo zniszczony. No jest zjechany, no. Ale coś tam widać. Sygnał był ładny, bo około 90, 92 może. No jest trojak. No miło. Patryk na razie drobniaki znajduje. Ale coś może jeszcze wyjdzie.
Coś się trafi.
Strasznie zaczęło wiać. Zbliża się już koniec wyprawy. Ale jest. Jest żeton. Żeton PON. PON. Związek to miało z jakąś formą oszczędności, chyba drugiej RP. Taka przypinka. No ładny stan nawet.
Wonia trochę.
No Patryk znalazł fajną monetkę. Nawet nieźle zachowana, chociaż wiadomo. 3 grosze polskie, 1820 chyba czwarty. No, Królestwo Polskie. Fajna. Lubię takie monetki. Dawno trojaczków nie znalazłem, no oprócz Poniatowskiego oczywiście. Ale fajna. A ty co, Fasol?
Jakaś zabawka.
No, czuć taki ołów.
Jak może jak te żołnierzyki, to i
Wóz.
No. Ale te się fajnie zapowiada.
No tak, mogło być coś takiego, no.
Znak.
No dobra, no. Ale kopiejek mało dzisiaj, jakby nie było. No i co, koniec. Koniec fanty na szpadle. Co ja tu znalazłem, czego nie widzieliście? Taką wpinkę jakąś dziwną. No co się cieszysz? Ładna jest. Jakąś blaszkę. 47 czy... No coś tam jest takiego dziwnego. Medalik. Aluminiowy, taki dosyć spory. No powychodziło jakieś takie dziwne. A i Patryk mówi, że od lampy naftowej. Takie pokrętło. I widać tam zarysy orła.
No nie prawie Napoleon, kurwa.
Na dole jest księżyc i gwiazdka.
No.
Fasola, co tu ciekawego? Nic ciekawego, idziemy dalej. <laughs>
Możesz iść.
Jest kopiejek, jest Paris.
Jest Pienieszka.
Jakieś ozdoby takie dziwne.
Jest
A dienieszkę znalazłeś nawet. A dienieszki lubię, ci powiem. 1859. Aleksander II.
pół kopiejki Aleksandra II.
No. No to ja mam chyba trzeciego nawet.
Te dwa fenole.
78 czy 6. A dwa feningi. No ładne nawet.
No tak to międzywojnie. Kopiejki.
No tak, takie standardy, co tu zawsze wychodzą.
Jakieś cynie.
No i tego klipsa, tak?
No i tego
Chyba klipsa od krowy, od ucha. Z napisem Warschau Land.
land.
No i z tyłu jakiś numer.
No, tradycyjnie to 15-lecie
Ale sreberka dzisiaj nie wyszło żadnego, co?
tego pogotowia.
No ta 15-lecie medalik okazjonalny na 15. rocznicę pogotowia ratunkowego. Druga RP.
Tam gdzie jest data, to też gdzieś powinna być. A Patryk?
Wysypane.
Jest. A coś... A. Jeszcze się fasoli przypomniało.
A wtedy coś u was widziałem na filmach, to jest z tą liderką.
Znalazł D.
Nie, tylko nie pamiętam, co to było.
To tak ładnie biło, jakby nie wiadomo, co to było.
No to jakaś taka dziwna wpinka czy coś. No dobra, co tam u Patryka? No, są plomby, sporo.
Sugerujecie, że muszę się udać do dentysty, kurwa.
A, chyba tak. Ja dzisiaj żadnej plomby, a czy nie, jedną jakąś malutką, ale aż dziwne.
Ty to rozjebałeś system dzisiaj guzikami.
No ta, na początku te guziczki fajne. No trojaczek fajny, medalik jakiś jest.
Tutaj była jedna jakaś taka fajna plomba. Tyle na niej napisane. Nie wiem, gdzie?
Boratynka, kopiejkówki międzywojenne. No dobra, są takie różne rzeczy. To co, żegnamy na dzisiaj pola. Miło było.
Tutaj jest.
Trzeba spadać. Na razie.